Powiem wam, dlaczego tak bardzo uwielbiam filmy Quentina Tarantino, ponieważ dzieła wypuszczone z jego rąk zawsze potrafiły mnie jakoś przyciągnąć do siebie. Reżyser ten jest znany z tego, że potrafi fantastycznie budować historię poprzez fenomenalne dialogi, piękne długie kadry, które idealnie współgrają z bohaterami, dobry pacing, który cały czas potrafi utrzymać widza w skupieniu. Jest to również reżyser, który nie boi się łamać konwencji w filmie. Dzięki temu dosłownie bawi się historią. W dzisiejszym odcinku wezmę na tapetę właśnie taki film, ale zanim zaczniemy odcinek, zostaw po sobie znak w postaci subskrypcji oraz lajka i zaczynamy. Bękarty Wojny, czy też Inglourious Basterds, to w mojej opinii jest film, który jest fenomenalny pod każdym względem. Nie jest to film historyczny opisujący faktyczne wydarzenia, które miały miejsce podczas II wojny światowej. Wielu ludzi mogłoby się pokusić o stwierdzenie, że to kolejna przekłamująca historyjka mająca jakby ukazać wielki wpływ Ameryki na wojnę. Ale taki cel przekłamania historii był zastosowany umyślnie przez samego reżysera i sam na ten temat niejednokrotnie się wypowiadał, chociażby udzielił wywiadu dla Rotten Tomatoes i tutaj cytat. Kiedy zaczynasz pisać, twoi bohaterowie znajdują się na metaforycznej, wybrukowanej drodze i gdy nią idą, pojawiają się przed nimi inne ścieżki, w które mogą skręcić. Wielu pisarzy ustawia na tych ścieżkach bariery, nie pozwalają swoim postaciom nimi podążyć. Z różnych powodów, zazwyczaj przez konwencje filmowe. Ja natomiast nigdy nie ustawiam barier na żadnej z tych dróg. Moi bohaterowie mogą iść tam, gdzie naturalnie by poszli, a ja pójdę za nimi. W przypadku tego filmu istniała jedna naprawdę wielka przeszkoda, a była nią sama historia i początkowo zamierzałem tą przeszkodę uszanować, ale w pewnym momencie, bardzo, bardzo, bardzo głęboko w trakcie pisania, uderzyło mnie coś. Pomyślałem, zaraz, moi bohaterowie nie wiedzą, że są częścią historii. Oni żyją tym, co się dzieje tu i teraz. Są w chwili obecnej. To się właśnie dzieje. W każdej chwili mogą zginąć i wiecie co? To, co się dzieje w tym filmie, nie wydarzyło się naprawdę, bo moi bohaterowie nie istnieli. A gdyby istnieli, to mogłoby się wydarzyć naprawdę i od tego momentu musiałoby być tylko wiarygodnie, a ja musiałbym umieć to dobrze przedstawić. Czytając dalej, moi bohaterowie zmieniają bieg historii i mówiąc to, nie mam na myśli tylko Szosany czy Aldo i Bękartów, mówię także o Friedrichu. Gdyby niemiecki żołnierz zrobił to, co on zrobił w tamtym momencie wojny, mogę ci powiedzieć jedno. Joseph Goebbels nakręciłby o nim film. Tak samo jak Hollywood nakręcił Do piekła i z powrotem z Audie Murphym.
Początkowo zamierzał trzymać się faktów historycznych, ale podczas pisania scenariusza zrozumiał, że jego bohaterowie faktycznie nie istnieli. Dlatego postanowił złamać konwencję na rzecz stworzenia takiej historii zemsty. Coś w tym stylu. To tylko pokazuje, że dla niego postacie prowadzą narrację, a nie odwrotnie. Sama ostatnia scena, kiedy Adolfo wraz z oficerami płonie w kinie, jest największym tego potwierdzeniem, bo tak po prostu nie było i był to celowy zabieg reżysera, który był takim ciągiem przyczynowo-skutkowym, mającym przy tym być taką puentą w postaci oddania hołdu dla kina, dając do zrozumienia, że kino ma większą moc niż propaganda. Ale wracając już do samego filmu, sposób, w jaki została przedstawiona nam historia. Fenomenalna scena otwierająca z Hansem Landą. Swoją drogą scena ta zdobyła ogromne uznanie wśród fanów filmu. Od siebie mogę dodać, że jest to unikalny styl, w jakim Tarantino nie ma sobie równych. I tak jest w prawie wszystkich jego produkcjach. Scena początkowa filmu, która trwa 21 minut, ukazuje nam schemat, którym Tarantino lubi nas faszerować w swoich filmach. Na początku mamy ukazaną posiadłość Piera Lavadi oraz zbliżających się do niego żołnierzy SS. Od samego początku mamy zbliżenie na Piera oraz długie ujęcia ukazujące trochę taką bezradność w stosunku do zaistniałej sytuacji. Później dochodzi do konfrontacji między wspomnianymi wcześniej Landą i Pierrem. Od początku ta scena pokazuje nam, kto jest na straconej pozycji. Zestresowany Pierre, pewny siebie Hans Landa, który po prostu przyjechał z konkretnym celem i wie, że choćby nie wiem co by się nie wydarzyło, to dopnie swego. Ta sytuacja pokazuje nam, jak z pozoru zwykły człowiek, uczciwy, który nie oszukujmy się, ukrywał rodzinę żydowską pod swoją podłogą i Landa doskonale o tym wiedział, jak taki człowiek jest w stanie załamać się psychicznie po rozmowie z kimś, kto od początku do końca dyktuje swoje warunki i z chirurgiczną wręcz precyzją rozbraja swojego oponenta. Taką postacią był właśnie porucznik Hans Landa. Postać charyzmatyczna, inteligentna i paradoksalnie jest to również postać niesłychanie uprzejma, ale również diabelnie bezwzględna. Za tą rolę słusznie Waltz został nagrodzony Oscarem, bo to nie była tylko jedna taka scena. Hans Landa przez cały seans wzbudzał respekt, mimo iż wielu aktorów, w tym sam Brad Pitt, odegrali swoje role fenomenalnie, to Christoph Waltz moim zdaniem zagrał najlepiej, ponieważ Landa był postacią, która potrafiła dać innym bohaterom nadzieję, ale w ułamku sekundy potrafił również tą nadzieję zamienić w paniczny strach. I sytuacja ta nie miała miejsca tylko na początku filmu. Podczas rozmowy z Chaussenne również grał z nią w swoją własną grę. To była scena, w której wraz z szeregowym Friedrichem i Goebbelsem uzgadniali sprawę odnośnie użyczenia kina w celu zorganizowania pokazu tych propagandowych filmów. Scena ta również pokazuje jego opanowanie, szarmancję, ale również podejrzliwość i tak samo jak miało to miejsce na początku filmu, zasiewa w Chaussenne paniczny strach. Ogólnie cała budowa tego filmu Jak możemy zauważyć, nie jest dynamicznym filmem wojennym, w którym naprzemiennie jedni walczą z drugimi. Nie ma ukazanych bitew, nie są one głównym motywem przewodnim filmu. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że prawie w ogóle ich nie ma. Tutaj mamy po prostu 2,5-godzinny seans, który jest zbudowany na wspaniałych scenach dialogowych, które faktycznie czasem potrafią bardziej zaciekawić niż brutalne sceny walk, jak miało to miejsce w Szeregowcu Ryanie. Film jest jak najbardziej brutalny, w takim tarantinowskim stylu, ale balansuje on między tragizmem a takim czarnym humorem. W dodatku, jak możemy zauważyć, w filmie nie ma tylko języka angielskiego. Tarantino zastosował wielojęzyczność w filmie i możemy to zauważyć. Niemcy mówią po niemiecku, bękarci po angielsku, wielu mówi po francusku, gdyż historia dzieje się w Paryżu. Bardzo dobrze pokazuje to scena w barze, kiedy major Dieter rozpoznał dziwny akcent Archiego Hickoksa. Swoją drogą była to również fenomenalna scena. W Bękartach Wojny głównym kręgosłupem budującym historię są dialogi, które finalnie zawsze są poparte jakąś jatką i to jest moim zdaniem dobry pacing, ponieważ przez cały czas reżyser buduje napięcie poprzez dialogi, które są śmieszne, angażujące, ale powolne, po czym finalnie przyspiesza akcję, robiąc zazwyczaj sceny pole bitwy, następnie sprytnie stara się stopniowo spowolnić tempo filmu kolejną dawką dialogów. Pragnę przypomnieć, że film jest z 2009 roku, ma 16 lat i dla mnie jest i będzie ponadczasowy i tak krótkimi słowami podsumowującymi ten film, warto go obejrzeć, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ogólnie warto zobaczyć wszystkie filmy Tarantino, żebyście mieli taki pogląd na styl jego twórczości. Nienawistna ósemka, film z ukazanymi szerokimi ujęciami, Django, no i oczywiście Pulp Fiction. Z mojej strony to by było wszystko w tym odcinku. Dajcie proszę znać w komentarzu, co uważacie o Bękartach Wojny. Która scena waszym zdaniem była najlepsza, a może macie jakieś uwagi do filmu? Zapraszam do sekcji z komentarzami i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!